Premierą nowych ciągników JCB Fastrac iCON i ładowarek tej samej marki przyglądamy się dzisiaj w gospodarstwie rolnym położonym w okolicach Kowna na Litwie. Jesteśmy tutaj dzięki specjalnemu zaproszeniu firmy Agrihandler. Jest z nami jej przedstawiciel, pan Marek Bączyk. Panie Marku, dwa krótkie pytania na początek. Dlaczego Litwa? Dlaczego to gospodarstwo?
Tym razem wypadło na rynek litewski i to gospodarstwo należy do dystrybutora marki JCB w tym regionie i używa tych maszyn na co dzień. Także myślę, że lepszych warunków sobie nie można wyobrazić, żeby zobaczyć maszyny na żywo w ich naturalnym środowisku, a zarazem mieć możliwość spróbowania tych, które zostały tu specjalnie dla Państwa przywiezione. Także gospodarstwo z potencjałem, produkcja w tym przypadku akurat zwierzęca, także bardzo dużo pracy dla ładowarek, bardzo dużo pracy dla maszyn typu Telemaster i to wszystko na żywym organizmie. 3,5 tysiąca hektarów, także jest na czym pracować i dość dużo pogłowie bydła. Znajdujemy się w kabinie nowego ciągnika Fastrac iCON. Myślę, że różnicę widać na pierwszy rzut oka, dlatego że jeżeli chodzi o kabinę, jeżeli chodzi o słupki, to jest to ta sama kabina, którą mamy w modelu 8000 czy w starych dotychczas oferowanych modelach. Niemniej jednak pokład zarządzania widocznie się zmienił. Jest to chyba widoczne na pierwszy rzut oka. Także sam wyświetlacz monitora ciekłokrystalicznego, który mamy tutaj w centralnej części, już jest inny. Dodatkowo tutaj cały podłokietnik prawie się zmienił. Sposób sterowania opcjami jazdy, że tak powiem, też został zmieniony. No, nic, że tak powiem, ze starego modelu kabiny tutaj nie zostało. Jeżeli chodzi o sterowanie, słupki i tak dalej, to wszystko, że tak powiem, jest dalej na swoim miejscu, natomiast główną uwagę skupiłbym właśnie na tym. Tu się znajduje całe centrum zarządzania. Jak mamy zamiar jeździć, jak mamy zamiar obsługiwać wyjścia hydrauliczne, ISOBUS, 50 trybów zapamiętanego układu przycisków pod 50 różnych maszyn, czyli no nie wiem, powiedzmy siewnik marki A, siewnik marki B, zupełnie inaczej zaprogramowane funkcje obsługowe tutaj z poziomu tych guziczków, czy też załóżmy dwóch operatorów, którzy mają inne przyzwyczajenia i na przykład lubią inaczej operować danym pługiem. No standardowo wyjścia hydrauliczne, opcje tempomatów, przyspieszania, ustawiania stałej prędkości obrotowej wałka, odbioru mocy, stałej prędkości ciągnika. Jest też możliwość dla tych, którzy są przyzwyczajeni do starego trybu obsługi tego ciągnika i skrzyni biegów, ruszanie dalej z przechyleniem joysticka w lewą, w prawą stronę, czyli zwalnianie, przyspieszanie, bądź tak jak to teraz rozwiązano, do przodu to do przodu, do tyłu to zwalniamy, zatrzymujemy się, czy też rzucamy bieg wsteczny.
Opcji jest bardzo dużo. Zachęcam do zapoznania się z ofertą naszych specjalistów, bo naprawdę, żeby to wszystko wyjaśnić, to można byłoby tutaj spędzić bardzo dużo czasu. Dla tych, którzy są zainteresowani, różnice są widoczne na pierwszy rzut oka gołym okiem.
Musimy sobie wyjaśnić od początku tak naprawdę, jeśli chodzi o te zmiany, dlaczego nazwa iCON, no i to, że tak naprawdę jeśli chodzi o same modele, o same nazewnictwo, to nic się nie zmieniło poza tą nazwą iCON, którą mamy tutaj dodaną.
Tak, zasadniczo tak. Dlatego dalej mamy dostępne 5 modeli ciągników, 3 modele z serii 4000 i 2 modele z serii 8000. Natomiast dlaczego iCON? Dlatego iCON, bo tak jak mówiłem, mechanicznie, jeżeli chodzi o opcję tego ciągnika wykorzystania w polu, tak naprawdę był on w pewien sposób trochę limitowany dotychczasowymi możliwościami, które były w starej wersji. Tak? Ten ciągnik, że tak już się wyrażę, będzie rozmawiał z każdą maszyną, tak? Ma swój GPS, navtel, może być wyposażony oczywiście w takie rozwiązania, natomiast dzisiaj nie ma problemu z podłączeniem, tak jak tutaj mamy rozsiewacz nawozów czy siewnik, żeby te maszyny z wykorzystaniem izobusa się, że tak powiem, dogadywały lepiej, tak? Także w poprzedniej opcji, w poprzednim wyposażeniu tego ciągnika nie było tych wszystkich opcji. Dzisiaj jest to ciągnik przygotowany na przyszłościowe rozwiązania, także nie ustępuje on w żadnym stopniu, jeżeli chodzi o rozwiązania dostępne dzisiaj w innych, najlepiej postrzeganych na rynku markach, tak to określę.
No tak, no tutaj to wyposażenie w kabinie jest zdecydowanie bogatsze.
No, wyposażenie to raz, a dwa, jeżeli już chodzi o samego Fastraka, tak, są same możliwości tego ciągnika, no nie można go porównywać do klasycznego ciągnika.
Możliwości.
Owszem, on będzie robił te wszystkie klasyczne aplikacje wymagane w gospodarstwie, natomiast ja mam takie określenie, że to jest trochę za mądry traktor, żeby go zostawiać tylko i wyłącznie w jakichś aplikacjach takich, które można wykonywać przy niskich prędkościach. Nie ma problemu, on to robi z powodzeniem. Natomiast prawdziwe swoje walory i to, gdzie żaden ciągnik nie jest mu w stanie dorównać, pokazuje dopiero w na przykład uprawach, opryskach, kultywatorach, bronach, włókach, tam gdzie wymagana jest dobra trakcja, dobre połączenie z gruntem i wcale nie musimy jechać po jakimś równym stole. No więc wystarczy zwrócić uwagę na to, jak wykonane jest zawieszenie. Każde koło jest oddzielnie dociskane. Mimo tego, że są na jednym moście, to wszystko jest cały czas dociskane do gruntu, żeby była dobra trakcja. Jest taki stereotyp utarty, że ciągnik Fastrac nadaje się tylko do transportu, co nie jest prawdą. Co nie jest prawdą, dlatego że mając ciągniki klasyczne, które by miały załóżmy pracować z talerzówką czy z siewnikiem przy dużych prędkościach, a wiemy, że maszyny powoli coraz bardziej są na to nastawione, że oferują taką możliwość, żeby się rzeczywiście nimi szybko w polu poruszać, no nie będą wytrzymywały. I to akurat wiem też z doświadczenia, że te klasyczne konstrukcje, no trzeba częściej, że tak powiem, skręcać, bo duże prędkości przejazdowe nie są dla nich. Fastrac nie ma z tym problemu, on został do tego stworzony. Tak jak tutaj mamy akurat opcję z Połączenie z tylnym, na tylnym podnośniku mamy rozsiewacz, więc jak ten rozsiewacz cały załadujemy, ten ciągnik będzie cały czas utrzymywał właściwy skok tylnej i przedniej osi między ramą i nawet jeżeli będzie nam ubywało materiału z rozsiewacza z tyłu, to on cały czas będzie trzymał ten sam poziom, także tarcze nie będą nam się przestawiały, nie będzie nam się zmieniał kąt tak jak w klasycznym ciągniku. Można powiedzieć, że tam też jest swego rodzaju kompensacja z wykorzystaniem przedniego mostu, natomiast to nie jest aż tak precyzyjne.
Jest jedna bardzo ważna rzecz, którą musimy powiedzieć, w serii 4000 możemy mieć również skrętną tylną oś, prawda?
Tak. W serii 4000 może być dostępna jednostka z tylną osią skrętną, co zdecydowanie poprawia operatywność tego ciągnika, tak bym to określił, na polu, czy też w jakimś specyficznym terenie. Także jeżeli ktoś by sobie zażyczył, załóżmy 160-konny ciągnik dzisiaj do warzywnictwa, no to nie jest to nieosiągalne, dlatego że Fastrac mimo swoich gabarytów jest bardzo, bardzo zwrotny wtedy.
No właśnie, i skoro już o mocy mówimy, to jakie to są przedziały mocy? Jaką moc ma najmniejszy model i potem do największego?
Tak, więc w serii 4000 mamy dostępne 160, 190 i 220. W serii 8000 mamy 290 i 330. Także tam jest większy silnik, tam jest 8,4 litra pojemności, tu mamy 6,6 litra pojemności, co w zupełności w połączeniu z tą skrzynią biegów, z tymi właściwościami trakcyjnymi robi robotę.
Dobra, i ostatnie pytanie, jako że to jest fast tractor, to musimy powiedzieć też o hamulcach, bo one mogą być wyposażone w system ABS, prawda?
Tak. Tak, mogą być i seria 4000 jedzie 60 km na godzinę. Seria 8000 ma możliwość maksymalnej prędkości 70 km na godzinę. Oba ciągniki na przedniej i na tylnej osi mają hamulce tarczowe. Są to hamulce tarczowe, które mamy w klasycznym rozwiązaniu stosowane w samochodach, więc jeżeli ktoś się obawia o to, że one się zabrudzą w tym piachu czy coś takiego, Fastraców jeżdżą już setki i jakoś, że tak powiem, to rozwiązanie najlepiej się sprawdza, tak? Więc myślę, że samo się obroniło.
Jedną z nowości prezentowanych dzisiaj jest ładowarka JCB serii Agri Pro. Jaki to jest konkretnie model i jakie są najważniejsze zmiany, które zaszły w tej maszynie?
Jest to pierwsza maszyna z serii Agri Pro, model 542-70, czyli 4200 kg udźwigu, zasięg masztu jest to 7 metrów. Ładowarka, która jeździ 50 km na godzinę, ma 175-konny silnik i ma 690 Nm. Elementami, które warto podkreślić w tej maszynie, jest to skrzynia Dual Tech, która jest skrzynią hydrostatyczno-mechaniczną. Do 20 km na godzinę wszystko odbywa się hydrostatycznie w oparciu o hydrostat. Powyżej 20 km na godzinę uruchamiana jest część mechaniczna. Kolejnym elementem są mosty, które są produkowane przez JCB, są masywniejsze, widać tu na pierwszy rzut oka, i przednia i tylna oś jest hamowana. Dzięki temu mamy możliwość jazdy tutaj 50 km na godzinę. Ładowarka może być wyposażona w pneumatyczny układ hamulcowy, czyli sprężarkę pneumatyczną, także jest możliwość jeżdżenia z przyczepami, tak jak w Polsce właśnie z układem pneumatycznym. Może być wyposażona w wyjścia hydrauliczne i z przodu, i z tyłu. No jest jeszcze, wiadomo, różnych opcji wiele, ale takie główne, które bym podkreślił, to właśnie moc, prędkość, nowe mosty. Agri Pro to będzie od pewnego poziomu ładowarek, od pewnego poziomu udźwigu ładowarek najwyższy poziom obecnie dostępnych, obecnie produkowanych ładowarek. Do tej pory było to Agri Extra, teraz to będzie Agri Pro, ale to będzie przychodziło z kolejnymi modelami, także będziemy mieli Prawdopodobnie wtedy okazję się spotkać przy nowych maszynach i powiedzieć, że a tu kolejny model dołączył do rodziny.
Drugą nowością wśród ładowarek JCB, którym dzisiaj się przyglądamy, jest model TM320S. Dlaczego właśnie na tą ładowarkę powinniśmy zwrócić uwagę? Widzimy, że to jest dosyć trochę inne rozwiązanie niż tej, o której mówiliśmy poprzednio.
Tak, to jest rozwiązanie, które w mojej ocenie jest troszeczkę nieznane, może nie dlatego niedoceniane, co nie do końca znane, bo maszyna ma bardzo wiele walorów. To też jest maszyna, która potrafi się poruszać 50 km na godzinę. Tutaj są wykorzystane te same moce, które są stosowane w maszynach o dźwigu na przykład 4 ton, a tu mamy 3200 kg. Też mamy dostępną moc, mamy dostępną opcję ustawienia stałego przepływu, więc można tutaj pracować z zamiatarkami. Dużym walorem tej maszyny jest to, że jest łamana w pół, także tak naprawdę jak skręcamy, to podążamy za osprzętem, który mamy z przodu zaczepiony. Można ustawić stały przepływ prędkości, czyli jakaś zamiatarka albo jakiś mikser w gospodarstwach mlecznych jest bardzo, bardzo dobrą opcją. Osobiście bardzo lubię te maszyny, dużo lepiej mi się nią operuje, przewożąc materiały, na przykład, nie wiem, te kostki, które tutaj mieliśmy do dyspozycji, ponieważ jest manipulacja od razu przez samo łamanie się maszyny w pół. Dodatkowym walorem tej maszyny, który też się wyróżnia, jest również to, że jeżeli jedziemy na nierównym gruncie, poprzecznie nierównym gruncie, to maszyna i przednią, i tylną osią, że tak powiem, wyłamuje się na tym punkcie tutaj obrotowym i trzyma cały czas kontakt z gruntem, więc dużo walorów i główne no to...
Nie mamy tutaj tylko tego skrętu bocznego, ale też
Tak, czyli nie ma, że jest tylko prawa, lewa, ale też jest do 10 tam 11 stopni łamanie się jednej osi względem drugiej, także w gruncie w jakichś pracach ładowarka cały czas stoi na ziemi. No więc główne walory: prędkość, wyżej się siedzi, dalej się widzi, dalej mamy dostępny maszt, bardzo silna maszyna, mega, mega mocna napchanie, naskrawanie. Naprawdę miałem okazję się pobawić osobiście tą maszyną, dosłownie pobawić, bo do tego była tam nam przeznaczona w modelu akurat 420S, także super wrażenia, bardzo, bardzo polecam, szczególnie właśnie maszyny, które muszą wykonywać przejazdy, transporty dla firm, które wykonują usługi. W tym modelu mamy udźwig 3200 kg na 5 metrów 20 cm. W modelu 420 mamy udźwig 4100 czy 4200 kg na 5 metrów 45 cm.